Po co nam trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę pociągi? Kto będzie tym jeździł? <laughs> Ludzie się będą bali wsiąść do takiego pociągu w dzisiejszych czasach, kiedy mamy wojnę za granicą.
Nie przesadza pan profesorze?
Oczywiście, że nie przesadzam.
Każdy lubi szybki, szybki.
Długo się zastanawiałem, o co mu chodzi z tymi pociągami, no z tą prędkością trzysta pięćdziesiąt, z tym, że się ludzie będą bali wsiadać do tych pociągów, no i że w tej sytuacji, bo za granicą jest wojna. Długo naprawdę myślałem, ale się domyśliłem, o co chodziło profesorowi. Jak wiecie, profesor, no jego myśli są troszeczkę bardziej skomplikowane niż zwykłego człowieka i musiałem się dłużej domyślać. No jest to proste. Wsiadasz, powiedzmy, w Krakowie do pociągu, który jedzie trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to bardzo szybko. No i pomyśl sobie, że sobie wziąłeś, zrobiłeś drzemkę pół godziny. I nagle, jak się obudziłeś, budzisz się w środku działań wojennych na Ukrainie, gdzieś, gdzie spadają bomby, kule latają koło głowy. A to tylko dlatego, że wsiadłeś do pociągu, który jeździ trzysta pięćdziesiąt na godzinę.